Słuchajcie, wyjeżdżamy już z Masvingo. Będziemy kierowali się do strony Bulawayo. Bulawayo. Zobaczcie, co tutaj, co tu się dzieje na ulicy dzisiaj w Masvingo. Wielka fiesta. Hej! Zobaczcie! Hej! <laughs> Uuu! Patrzcie! Jak żegnają nas z Masvingo. Hej! Ktoś im dał cynk, no ale teraz tak całkiem na poważnie. Musimy się dostać do, jak powiedziałem, Bulawayo. Klasyka. Znowu podbiegł typ i próbuje nam załatwić autobus i będzie chciał za to pieniądze. Klasycznie. Słuchajcie, jedziemy do Bulawayo. To jest przedostatni stop e, na drodze do Victoria Falls, a stamtąd już e, przekroczymy granicę z Zambią. Zimbabwe z Zambią. Także idziemy się dowiedzieć i jedziemy. O, już właśnie widzę. Patrzcie, co on chce. Bulawayo, Bulawayo. No. Bulawayo. Dobra, idziemy, idziemy. Lu, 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 lu. O, mordo. Są dwa wolne. O, nie ma. O kurde. O cholera. I, i klasycznie tak wygląda ostatnio nasze życie. Dużo w autobusach, szybkie zwiedzanie. Panie sprzedają wszystko, co się da. I zobaczcie, tu wchodzi jedna, druga, trzecia, czwarta.
Że dobry materiał.
A ta pani nas wyzywa od białych. Hej. <laughs> Muzungu. Muzungu. Muzungu to białas, słuchajcie. <laughs> Ładnie, ładnie nas tutaj traktują. Ale tak naprawdę to są przesympatyczni ludzie. I uwielbiam ich na maksa. Dobra. Ostatni widok na Masvingo. Przed odjazdem. Tak to wygląda. Bye! <laughs> Fajni ludzie tu są. Słuchajcie, ta pani przed chwilą chciała się ze mną ożenić. Tak? It's my, it's my wife. Not yet. <laughs> She is twenty years old. No, yeah.
I'm thirty years old.
No, you twenty.
No.
<laughs> Bardzo sympatyczni ludzie. Bardzo fajnie. To pani sprzedaje dobre orzeszki, jeżeli ich nie kupiliśmy. Także pora jechać z tego Masvingo. Hello.
Agreed.
Słuchajcie, w każdym autobusie bez wyjątku zawsze znajdzie się albo jakiś kaznodzieja, albo jakiś profesor, albo jakiś mentor, tak jak teraz, yy, tak jak ten tutaj, o, co widzicie go teraz przed sobą. Kurde, no po prostu morda mu się nie zamyka, tematy polityczne, e, w kółko i w kółko i wszystkich po prostu tam z tyłu próbuje, e, wiecie, umoralniać, czy tam e, nakładać tam sw- Ach, zdenerwował mnie dziad. Sorry, ale gada, gada. Zawsze ktoś albo śpiewa, albo jakiś kurczę religijny kaznodzieja. Zawsze ktoś się znajdzie w tych autobusach, także ktoś, kto was mocno poirytuje, nie? Takie to życie. Dojechaliśmy do Bulawayo. Kurde, mam jakiś problem <laughs> po wyjściu z autobusu z wymową tego, tej miejscowości. Eee, udało się nam tutaj dojechać przed zmrokiem, ale mamy i tak obsuwę dwugodzinną. No nic, miasto się prezentuje na dosyć duże i wjeżdżając tutaj widziałem taką, no, dosyć drogą dzielnicę, więc myślę, że nie jest tanio. Ale klasycznie pierwsze, co musimy zrobić, to właśnie znaleźć sobie jakiś hostel, bo w Zimbabwe jest taka taktyka, że po prostu... Co, co, co czekaj ziomek, nie mam czasu. <laughs> Że jest taka taktyka, że po prostu nie bukujemy nic na bookingu, bo tam wszystko jest drogo. A jak się chodzi od punktu do punktu, to jest yy, taniej. Serio. Wiemy. Także idziemy czegoś poszukać. Słuchajcie, w ogóle się nie myliłem. Naprawdę miasto w pewnych swoich momentach przypomina bardzo rozwiniętą e, urbanizację. Słuchajcie, w, w poszukiwaniu tego hostelu wchodzimy tak i zobaczcie, miasto naprawdę wydaje się bardzo fajne. Ma różne ciekawe takie miejsca, bardzo miłe dla oka. I jeżeli da nam czas, to bym chciał jeszcze jutro tutaj połazić albo zostać tutaj jeszcze jutro cały dzień. Zobaczymy, ale trochę goni nasz czas yy, i wiecie, trzeba się trochę śpieszyć. Byliśmy w pierwszym hotelu, powiedzmy, czterdzieści dolków, wyobraźcie sobie, więc maszerujemy dalej. Zobaczymy, co tam się urodzi. Bulawayo. Naprawdę piękne miasto.
Słuchajcie, idąc do kolejnej pozycji z Maps kropka me, trafiliśmy na osiedle domów. Zobaczcie, wyłaniają się tam takie domy. Od razu widać, że no to jest droższe miasto. Mi też się od razu rzuciło po wjeździe tutaj do Bulawayo, że, że na pewno jest tutaj klasa wyższa, bo jakby to inaczej powiedzieć, zamożniejsi ludzie zamieszkują te miasto. I obawiam się, że cena tego guest house'u nie będzie mniejsza niż ta hotelowa, w której byliśmy. A nie ukrywam, że hotel był w centrum, a stąd jakbyśmy chcieli gdzieś wyjść zjeść, to musielibyśmy dreptać ponad kilometr. Mamy, mamy hostel, bardzo, bardzo super. Pokażę wam tylko ogródek, bo idziemy jeść. Bardzo, bardzo sobie to szanuję, że tak właśnie jest. Wchodzimy do domu. Tak wygląda. Jest tu jeszcze, patrzcie, <laughs> basen tutaj jest. Za trzydzieści pięć dolarów, słuchajcie, takie rarytasy. No oczywiście basen nie ma wody, bo jest teraz przecież okres zimowy. Nikt by się nie kąpał zresztą, bo zimno jest w nocy, już mówiłem. No, a teraz idziemy coś zjeść, a po, a potem pokażę wam, jak wygląda reszta domu. Jest nawet ping-pong. Można sobie pociupać trochę. Dobra, doszliśmy do naszej jadłodajni. Wiecie, co robimy? Kupujemy banany na rano. Potrzeba nam jeszcze owsianka. I idziemy do podrabianego K F C. Słuchajcie, nie uświadczyłem jeszcze żadnego street foodu, ponieważ tu nie istnieje street food. Jedzenie jest mega drogie, naprawdę. I jemy sobie właśnie w takiej sieciówce, tam za pięć dolków mamy trzy kawałki kurczaka i trochę frytek. I tak dwa do trzech razy dziennie na tym pękamy. Rano, wiadomo, owsianka i dzida, i dzida. Jest mocna intensywność teraz, wiecie. Jakaś atrakcja, autobus, sześć osiem godzin i tak samo się powtarza. I tak w kółko Macieja. A także idziemy teraz sobie zjeść dobre kurczaczki i będzie gitarka.
Czy jak mówiłem, taki zestaw kosztuje pięć dolarów. Piotrek załapał Afrykanera i czuje te rytmy. Jak widać, jest już ciemno i musimy wracać do naszego domu. Ale pomimo takiej ciemni i, i okolicy, nie bójmy się wcale, a w R P A pewnie byłoby inaczej. Zambia jest, jest po prostu, no jest po prostu bezpieczna, tym bardziej, że jesteśmy we dwóch. Także pozdro. No to od razu wam pokażę, <clears throat> jak to u nas wygląda. Tutaj mamy stół do ping-ponga. Tam właśnie jest ten basen. O, tu mamy patio. Tutaj mamy, tutaj mamy recepcję. Tutaj mamy jadalnię. Jest bardzo słabe światło. Generalnie bije z tych żarówek. Dobra, może wam pokażę, tylko jak jest światło. Nie widzę światła. Kurwa, hej. Dobra, nie wiem, gdzie się zapala światło. To idę dalej. To nieważne, kuchnia jest jak kuchnia. Hej. <clears throat> No i tutaj mamy drugą taką lożę. Hej. <clears throat> No i tutaj mamy drugą taką lożę już yy, w zadaszeniu. Tu jest dobre światło. I <clears throat> co najważniejsze, to nasz pokój. O, trara. I to jest nasz, <laughs> to jest nasz pokój za trzydzieści pięć dolców. I pokażę wam jeszcze łazienkę. Słuchajcie, lusterka odpadają od ściany. Yy, oj, tu jest żarówka. <clears throat> Ale nigdzie nie mogę znaleźć włącznika, nigdzie go nie mogę namierzyć. Mamy kibel i słuchajcie, pierwszy raz w Zimbabwe mamy kibel, na którym możemy usiąść. Naprawdę, to jest fenomen. Jestem bardzo z tego powodu szczęśliwy, bo ostatnie miejsca, w których się zatrzymaliśmy, nie było deski. Eee, do tego prychol, przepraszam, prychol jak prychol i tyle, nie? Fajnie też, że mamy to wszystko w, w pokoju. Do tego, co chciałem powiedzieć. <clears throat> No najprawdopodobniej, o, zasłoniłem nam lepsze światło. Najprawdopodobniej, jak nie będzie nocnych autobusów, to tylko śpimy i rano ruszamy dalej. Słuchajcie, ja znalazłem drugi kibel. Jest tutaj ciepła woda. Zobaczcie.
Rarytasik. Elegancio, Francio. Wiecie, możecie powiedzieć, o jaki głupi, jara się e, kiblem i ciepłą wodą, ale uwierzcie mi, że to jest prawdziwy rarytas, bo kiedy musicie spędzać dużo czasu w kurzu, ściśnięci jak sardynki nieraz z ludźmi, oni są przepoceni, wy też jesteście przepoceni. Wjeżdżacie wieczorem, chcecie ciepły prysznic, chcecie się normalnie załatwić swoje potrzeby i jeżeli jest ciepła woda i można usiąść na kibelku, to uwierzcie mi, jest to mocne odciążenie psychiczne, dlatego jaram się i idę zaraz po prycholka. Elo. Siemano, już jest rano. Idziemy z Piotrkiem, a nie widać mnie, na autobus. Zawijamy się z Bulawayo i ciśniemy na, na wodospady Wiktorii. Eee, mamy czterysta pięćdziesiąt kilometrów do przejechania. W tym kraju ten dystans to może być lekko dziesięć, dziesięć godzin, więc ciśniemy. I zapraszam was na kolejny dzień w autobusie. Co? Co tam będę ukrywał? Taka, taka trasa, takie życie, nie? Żeby w autobusie to się jedzie. Znowu mamy piękny poranek, któryś tam już raz z rzędu. Bardzo przyjemnie nam się zaczynają dni, ostatnimi dni. Słuchajcie, przeszliśmy prawie trzy kilometry. W klapeczkach oczywiście klasyka. I nie ma takiego jakby przystanku na Maps me, który byłby właściwym przystankiem, ale zostaliśmy poinstruowani, że musimy iść na wylotówkę i tam powinno być, albo powinien być jakiś przystanek. Ale wiecie co, ja ostatnio bardzo lubię chodzić o porankach, sami zobaczcie, jaki jest klimat. Można obserwować życie lokalne, więc propsuję to jak najbardziej. Słuchajcie, doszliśmy do jakiegoś tam przystanku, gdzie stoją, znaczy ulicy, gdzie stoją autobusy i mówimy sobie tak z Piotrkiem, że jak to będzie ten autobus, to będziemy mieli trzeci albo czwarty raz już z rzędu e, farta, że stoi już podstawiony, także trzymajmy kciuki, trzymajcie. Zobaczymy od razu. Nie, roz, nie, nie rozłączam się. Zobaczymy od razu. Czy to jest Victoria Falls.
Hey man. Victoria Falls? Hey! Victoria Falls, eh!
Victoria
Za, no mówię ci, że Victoria Falls. La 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 la. Siema. Dobry. The camera. You can see, hey.
It's the camera. Shoot me.
It's you.
Yeah, I see. Shoot, shoot me.
See something. Shoot you.
Yeah. Shoot me, my brother, man.
No. <laughs> Chodźcie tutaj, chodź, chodź.
Aye. Yeah.
Dobra. Chodź, brothery, kurwa.
Yeah.
Ale tam chłopaki, chodźcie tutaj chłopaki. Tutaj chodźcie. Musimy... Live. Nie nagrywaj mnie, proszę.
Oh, Usan.
No sam, chodź, chodź. Tu sobie... O, zajebiście.
Yeah.
<laughs> Siudy.
Shoot it. Yeah.
Już jesteście wszyscy.
So.
Yo, yo, kurwa. <laughs> Dzięki, guys. Dzięki, dzięki. Dobra. A teraz pora Victoria Falls, nie. trzynaście dolarów kosztuje autobus na Victoria Falls. Jest fajny klimat. Jest już gościu ze sklepu. Zaraz będzie, będzie sprzedawać swoje, swoje rzeczy. Piotr and Michael.
Michael.
Michael. Yeah, like Michael. Czyli ostatni etap przed nami, słuchajcie. Idziemy na Victoria Falls. Siema ziomuś, kurwa. <laughs> Wszyscy się tutaj uśmiechają do mnie. Zajebiście. Sorry, że to przekląłem, ale spojrzał się tak na mnie gościu, tak zareagowałem na stres.
Halfway. Any break? Halfway.
Hmm, jest.
Halfway, okay, cool.
Taki mamy autobus sobie elegancki.
Put on some perfumes.
O, perfumy i zegarki. O, nice.
Mm, some watches.
What is price for the this one?
For this one, it's eight packs.
Mhm. Eight bucks.
Yeah.
O, tanie zegarki. Dobra, kup zegarki. O, how much is for oh wallet?
Wallet.
Uh, power bank? How much?
Power bank.
Power bank.
Ten bucks.
Ten bucks. dziesięć bucksów. Słuchajcie, not just asking for because I make some video and I and I give you some price.
Yeah, you're making some video. Uh, some price.
Uh, uh, Poland.
Where you coming from? Poland.
Poland, yeah.
Oh, Europe.
Yes.
Okay.
Yeah.
How is Poland?
Oh, it's nice.
Nice.
It's nice country. Maybe you know Lewandowski.
Sorry?
Robert Lewandowski.
Yeah.
He play in Bayern, Bayern Munich, yeah.
Yeah.
Yeah, good.
That's where you're coming from?
From Poland.
Ah, okay.
From my country.
Oh, that's your
Pozdrawiamy pana Roberta Lewandowskiego. Słuchajcie.
So you're going Vic Falls?
Yes. And then Zambia.
From Vic Falls To Zambia.
To Zambia. Mm.
Then you go back to
Ach, dwie i pół, prawie trzy godziny. Dobra, prawie trzy godziny jazdy już za nami. Dotarliśmy do jakiejś tam wioski na toaletę i jedzonko. A słuchajcie, naprawdę jestem zadowolony tym kursem. E, robimy dużo kilometrów w dobrym czasie. Ostatnio w ogóle tak nie było. Także chyba dojedziemy dzisiaj nawet wczesną godziną, nie będziemy późno. Jest super. A teraz zobaczcie sobie, jak wygląda typowy stop. Ludzie tutaj, tutaj sprzedają rzeczy. Możemy kupić jakieś bułeczki, jakieś piciowanko, nie? Ludzie się uśmiechają do nas, także jest dobrze. To jest nasz majster w autobusie. Także taka to relacja z pierwszego stopu. Mam nadzieję, że już następny stop będzie na Wiktorii. Siema ziomek. Uśmiechają się. To dobrze. Muszę wam powiedzieć, że jestem strasznie mile zaskoczony ludźmi w Zimbabwe. Muszę kończyć, bo Piotrek coś chce. Trochę nas pani tu przykroiła na bananach, bo za dolara sześć dostaliśmy. Chciała nam dać pięć, ale Piotrek to jest targowiec, powiem wam szczerze, wytarg... <clears throat> Słuchajcie, mam wam właśnie coś do powiedzenia. Tutaj właśnie idzie, jak mogliście zobaczyć, e, tak zwany, tak zwany albinos, wiecie? I o kurde, on jest u nas w autobusie. I słuchajcie, tak zwanych właśnie e, ludzi widziałem już tutaj w tym kraju trzecią, trzy osoby. Ten osobnik jest trzeci i to tylko tyle chciałem wam powiedzieć, że no jest trochę dużo tutaj właśnie albinosów. I wracamy do naszego autobusu. I słuchajcie, handel kwitnie, handel kwitnie wszędzie. Ej, powiem wam jeszcze jedną taką rzecz, że o dużo foteli jest tutaj rozdupczonych. Po prostu nie da ich się już ponownie podnieść do góry. I lecimy. Hey, how are you? Good? <laughs> Słuchajcie, mamy bułeczki, po trzy banany i wodę. Zapłaciliśmy po dwa dolary na głowę. No i, i ruszamy dalej. Także Fajny dzisiaj dzień jest. Super. Mam nadzieję, że u was też wszystko w porządeczku. Lecimy dalej z tematem. O ty, baobab, patrz. Baobab. Widzicie? Patrzcie, to jest afrykański baobab. Nie? Tak wygląda. Albo na pewno bardzo podobny, ale zobaczcie, jakie wielkie drzewo. A kto to z nami jedzie? Pan z K F C. Zobaczcie, możecie sobie nawet kupić loda. To zimne są lody.
Ciepłe.
Ciepłe lody?
Ja już mam dolara jednego.
Wiem, ale chcę tylko zobaczyć, czy to zi- ciepłe?
Ciepłe.
Zimne! Zimne mordo lody, zimne sprzedają. Nie no, dotknij sobie. Kurde, zobaczcie, zimne lody. Słuchajcie, te lody to naprawdę bomba. Słuchajcie, tutaj jest już nasz przedostatni stop. Możemy sobie pokupywać różne rzeczy. Tu jest jakiś większy targ już. Nie ma to tamto. Taki ryneczek. Można sobie pokupować rzeczy, zaopatrzyć się. No i dobra, moi mili. Tak to właśnie wygląda zimbabwańskie jeżdżenie autobusami. Baobaby, które nie są baobabami. I jeżdżenie z kurami i kogutami. Dobra, słuchajcie. Kończymy na dzisiaj. Takie jest właśnie podróżowanie. Widzimy się na wodospadach Wiktorii i w Zambii. Było mi miło. Do widzenia. Żegnam was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Hej.